Poziom sześćset osiemnasty, zwany również kompleksem przemysłowym, wisi na włoskach nad pustką. To rozległy kompleks składający się z różnych fabryk i zakładów przemysłowych otoczonych ceglanym murem. Za murem znajduje się rozległy parking ze złomowanymi maszynami i zardzewiałymi pojazdami. Każdy zakład jest ograniczony podupadłym murem, który tworzy specyficzny wzór siatki. Zazwyczaj przedstawia się go jako rząd fabryk, z których każda jest ulokowana wzdłuż linii kolejowej i jej odgałęzień. Prawie puste skrzynie i beczki z ropą leżą porozrzucane wokół budynków i na parkingach. Poziom pozostaje ciemny, z nikłym, żółtym światłem latarni ulicznych oświetlających drogi. Na niebie wiszą słabe gwiazdy, choć często zasłaniają je chmury. Ulewne deszcze dodatkowo psują wygląd poziomu. Stały punkt wejścia i wyjścia z poziomu sprawia, że jest on nieocenionym źródłem informacji. Różne obiekty są połączone liniami kolejowymi. Linie te biegną między kompleksem przemysłowym i rozciągają się dalej aż do parkingu. Porzucone wagony i stare lokomotywy pozostają zaparkowane na bocznych szynach i odgałęzieniach. Pociągi te po przeprowadzeniu pewnych prac konserwacyjnych funkcjonują i zapewniają bardzo potrzebny transport przez różne obiekty i parkingi na tym poziomie. Każdy obiekt jest oddzielony torami o odległości około stu dwudziestu kilometrów. Obiekt, który jest znanym punktem wejścia, został oznaczony jako obiekt pierwszy, a każdy kolejny obiekt otrzymuje kolejny numer. Parkingi mogą nagle się zamknąć, a linia kolejowa może kontynuować bieg przez pustkę. Nie wiadomo, w jaki sposób tory utrzymują się nad pustką, wiadomo tylko, że podróż jest możliwa. Poziom jest obszarem szczególnego zainteresowania zarówno Republiki Auriel, jak i Republiki Arwa, ze względu na jego potencjał przemysłowy. Wiele fabryk znalazło się pod kontrolą jednej z dwóch grup, a osiem z nich jest obecnie w pełni operacyjnych i zrównoważonych. Około cztery z tych fabryk produkuje materiały, takie jak różne metale i tworzywa sztuczne, których pochodzenie jest nieznane. Pozostałe cztery są przeznaczone do montażu, a Auriel zajmuje się montażem między innymi broni C dwadzieścia cztery N Seborna, broni pojazdów oraz produktów konsumenckich. Arwa znana jest z produkcji zmodyfikowanych klonów broni palnej z czasów drugiej wojny światowej, pochodzenia niemieckiego i amerykańskiego w swoich zakładach. Arwa rozpoczęła również produkcję czołgu podstawowego C L O T jeden. Trwają prace nad zapewnieniem pełnej zrównoważonej kolejnych zakładów. W zakładach znajduje się ciężki sprzęt o różnym stopniu funkcjonalności, z których większość to maszyny z lat siedemdziesiątych, podatne na awarie z wyjątkiem ośmiu skolonizowanych i zmodernizowanych zakładów. Fabryki stanowią największe zagrożenie ze względu na zagrożenia środowiskowe, awarie, luźne dachówki. Brakuje żywności w dużych ilościach i bezpiecznej wody, a problem ten został rozwiązany przez Republikę Arwy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, która ustanowiła linię dostaw Wykladen, która dostarcza je wraz z innymi materiałami do produkcji na poziom.
Przed kolonizacją przez ludzi w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku poziom był opanowany przez byty, jednakże kampania Daegen i późniejsza kolonizacja poziomu znacząco zmniejszyły obecność bytów. Fabryki są w większości pozbawione życia, z wyjątkiem pewnego rodzaju roślin, które ewoluowały, aby przetrwać w warunkach panujących na poziomie. Jednak poza nimi pozostały jedynie oswojone byty sprowadzone z zewnątrz. Na parkingu odnotowano udokumentowane raporty zebrane od sił ekspedycyjnych Aurielan, które wskazują na obecność ogarów i smilerów, a także na to, że populacja bytów pozostaje silna poza kolonizowanymi siedzibami. Podobnie jak w przypadku wysiłków modernizacyjnych i zwiększania trwałości obiektów, podejmowane są również działania mające na celu zmniejszenie ich liczebności w miarę rozważania dalszej ekspansji na poziomie. Zgromadzenie Federale di Derencio. Wysunięta baza operacyjna numer siedem, poziom czterysta dwadzieścia. Memorandum dla generała obserwacyjnego od porucznika Steigera. Wysunięta baza operacyjna numer siedem, fabryki poziom sześćset osiemnaście. Raport po akcji A A R, operacja dźwignia. Wstęp. Oczyszczenie obiektów i obszarów peryferyjnych poziomów sześćset osiemnastego w celu zapewnienia dostępu do obiektów przemysłowych Aurielen i systemu. Podsumowanie. Miejsce rozmieszczenia, cały kompleks obejmujący poziom i obiekty. Jednostki rozmieszczenia piętnasta Kompania Piechoty, Grupa sześć A, Oddział Operacyjny Sił Specjalnych Rady Bezpieczeństwa Aurielan, Oddział J, Grupa dziewięć A. Czas rozmieszczenia rozpoczęcie czwartego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku i zakończenie dziesiątego kwietnia tego samego roku. Dwa miesiące. Planowanie awaryjne. Wsparcie stu stu pięćdziesięciu osób usuniętej bazy operacyjnej numer siedem, które zostaną rozmieszczone w razie potrzeby. Zakres działań: zapewnienie znacznego zmniejszenia, nawet całkowitego wyeliminowania obecności bytów w wybranych obszarach poziomu w celu zwiększenia produkcji przemysłowej obu zaangażowanych grup. Lokalizacja. Obserwacja. Przyczółki są utworzone w obrębie stałych wejść na poziom jako tymczasowa baza operacyjna. Na tym poziomie występuje niedobór niezbędnych dóbr materialnych, takich jak żywność. Znaczne zapotrzebowanie na wsparcie logistyczne ze strony rozmieszczonych sił doprowadziło do pewnych komplikacji z tego powodu. Siły znajdują się obecnie na peryferiach, personel cywilny wkroczył na poziom i zajmuje na nim stałe stanowiska. Dyskusja. Cały personel został ograniczony do instalacji, a każda istota żywa, która nie była częścią sił inwazyjnych, była nastawiona na natychmiastowe zabicie. Zalecenia. W przyszłych operacjach należy zapewnić rozpoznanie zasobów na poziomie, zagrożeń środowiskowych i innych aspektów za pośrednictwem zespołów eksploracyjnych lub dronów, aby precyzyjnie zapewnić wystarczającą ilość żywności, materiałów i innych niezbędnych rzeczy, biorąc pod uwagę szacowany czas trwania operacji. Ponadto, znając zagrożenia środowiskowe, personel może zostać poinformowany o tych zagrożeniach, co zmniejszy ryzyko utraty życia. Wnioski. Zalecamy kontynuację i wzmocnienie środków bezpieczeństwa, w tym punktów kontrolnych znanych wejściach na poziom oraz betonowych barier otaczających obrzeża kompleksu.
Ma to zapewnić lepszą ochronę bez konieczności rozmieszczania dodatkowego personelu ochrony, który mógłby być wykorzystany gdzie indziej. Jak wynika z obaw, baza wymaga lepszego łańcucha dostaw, a co za tym idzie stałego punktu gastronomicznego dla mieszkańców. Wreszcie musimy poprawić nasze warunki życia i pracy. Namioty są wystarczające na razie, ale nie na dłuższą metę, biorąc pod uwagę panującą na tym poziomie temperaturę, dlatego potrzebne są bardziej betonowe schronienia. Należy podjąć wszelkie działania, które poprawią morale i bezpieczeństwo personelu, ponieważ wpłyną one pozytywnie na ogólną sytuację w bazie, choć decyzje powinny być podejmowane po konsultacji z przełożonymi. Ogólnie rzecz biorąc, rozmieszczenie i kolonizacja zakończyły się sukcesem. Osady. Auriel i Arwa pełnią funkcję dwóch dominujących sił na poziomie, skolonizowanych po kampanii Daegen podczas Lustruger Kresken i w początkowych latach wojny Corti Cassiegen. Arwa pozostała jedynym organem zarządzającym, ponieważ ziemia Aurielan znalazła się pod tymczasową okupacją Arwan. Aby uniknąć przejęcia strategicznego miejsca przez M E G, ziemie te zostały zwrócone pod koniec dwa tysiące drugiego roku. Vallis Descando, obejmująca wszystkie osady Aurielan, na tym poziomie zamieszkuje łącznie siedemset mieszkańców, z których większość to robotnicy. Wykladen, główna osada należąca do Arwy, w której mieszka trzysta osób. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Obszary przemysłowe na poziomie drugim mogą tu prowadzić. Niektóre bunkry na poziomie czterysta dwudziestym mo-, mają tunele prowadzące tutaj. Rzadko korytarze na poziomie sto pięćdziesiątym czwartym tutaj prowadzą. Wyjścia. Wystarczająco długa podróż pociągiem prowadzi cię do pustki. Windy w niektórych fabrykach mogą prowadzić na poziom czwarty. Noclip przez metalową ścianę może prowadzić na poziom osiemset pięćdziesiąty dziewiąty. I cóż, to było na tyle z kolejnego odcinka z Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.